Miękkie walizki WITTCHEN są dostępne w różnych rozmiarach. Łatwe w prowadzeniu i zabezpieczone zamkiem z systemem T S A. A czy walizki WITTCHEN są wodoodporne? Sprawdźmy! Jak widać, są. W czasie deszczu Twoje rzeczy chroni trwały poliester, który nie chłonie wody. Wysuwana rączka z lekkiego aluminium ułatwi dotarcie w suche miejsce, a jeśli zmokniesz, dodatkowe ubrania na zmianę też się zmieszczą. Zresztą przekonaj się sam. Sprawdź pełną ofertę walizek marki WITTCHEN na wittchen kropka com.